Najpierw się zaloguj. Ekran. Kontynuuj. Przycisk.
Akcjo? Pomyślunku? Chodźcie ze mną. Musimy zobaczyć to razem.
Oczko? Czujesz strach, tak samo jak wszyscy. Ale czy...
Nie. Jest mi po prostu smutno, że do tego doszło. Zaczynamy? Witaj, przyjacielu.
<laughs> Nie chcieliśmy cię przestraszyć.
Twoja odwaga i kreatywność zainspirowały nas do szukania twojej pomocy. Bo widzisz, nasz świat i jest to niebezpieczeństwo, któremu tylko ty możesz zapobiec.
Jest pożerany!
Czas nagli. Czy możesz nam pomóc? Dziękujemy. Wyjdź naprzód, dzielny bohaterze, i dołącz do nas.
Trzymaj się brzucha, to zajmie sekundę.
Witaj. Obawiam się, że musimy cię o wiele.
Cześć!
Mam nadzieję, że czujesz się dobrze. Taka podróż zawsze rozstraja mój żołądek.
<laughs> Dziękuję. Przybycie tu wymagało nie lada odwagi.
Jestem akcja.
A ja jestem pomyślunkiem.
Żałuję, że nie spotykamy się w innych okolicznościach. Ale ten świat jest atakowany i potrzebujemy twojej pomocy. Plugawe stworzenia, znane jako pigliny, wyłoniły się ze swojego ognistego domu i zamierzają podbić te
Potrzebujemy twojej pomocy, aby upewnić się, że tak się nie stanie. Ale nie martw się, nie zostawimy.
Uwaga! Od zawsze marzę, by to powiedzieć.
Prezenty!
Przedstawiamy... <laughs> Dzięki właściwej melodii granej na tej lutni, Allajowie będą gromadzić dla ciebie zasoby i bronić ich oraz budować dla ciebie wszelkie struktury.
Spal płomienie stworzenia w tym pojemniku. Płomienie wezwą przyjaciół do walki u twojego boku. Te golemy pomogły nam ukształtować nadziemie, a teraz pomogą ci go obronić.
I wreszcie, co nie mniej ważne, to jest sztandar odwagi. Podnieś go wysoko, a ten świat ruszy ci z pomocą.
Głód piglinów jest niezaspokojony. Mają już przyczółek w nadziemiu i jeśli nie zostaną powstrzymane, pożrą wszystko.
Nie przygotowaliśmy stworzeń naszego świata na ten dzień, ale wierzymy, że ty możesz to zrobić.
Dlatego zwróciliśmy się do ciebie. Jeśli istnieje jakaś nadzieja, to jesteś nią ty.
Cześć!
Nie mamy zbyt wiele czasu, ale myślę, że wystarczy, aby powiedzieć ci trochę o tych narzędziach. Nie wiadomo, z czym przyjdzie ci się mierzyć w nadziemiu, gdy są w nim pigliny. Im szybciej opanujesz te narzędzia, tym lepiej. Udaj się do akcji, a my zaczniemy.
Świetnie! Teraz zabierzmy się do pracy.
Nadziemie jest pełne surowców, które możesz wykorzystać w walce z piglinami. I właśnie tu zaczyna się rola Allajów. Zagraj odpowiednią melodię na lutni, a one wszystko zbiorą.
Zacznijmy od zagrania melodii zbierania drewna. Dobra robota.
Udaj się tam, gdzie jest akcja i użyj lutni, aby zebrać trochę kamienia.
Dobra robota!
Zróbmy to jeszcze raz. Tym razem zagraj melodię do zbierania kamienia.
Masz już zasoby, których potrzebujesz. To pierwszy krok. Drugi krok to zagranie melodii, która zachęci Allajów do zbudowania tego, czego potrzebujesz.
Hej! Zbuduj schody, aby móc tu do mnie wejść. Pamiętaj, że platforma, którą Allajowie dla ciebie budują, może być również używana jako schody. Wszystko zależy od podejścia. Dobra robota. Schody pozwolą ci zaoszczędzić dużo czasu.
Użyjesz płomieni stworzenia, aby wezwać przyjaciół do bitwy. Lazuryt utrzyma płonący blask tych płomieni. Wykorzystaj zapasy z tej skrzyni, aby zagrać melodię spawnera.
Teraz rozpalmy te płomienie.
Zagraj melodię spawnera, aby wezwać spotkanych wcześniej golemów. Zagraj melodię nakazującą Allajom zbudować dla ciebie spawner.
Moi drodzy, nie mamy czasu do stracenia. Musimy się śpieszyć.
Ach, świetnie! Każdy spawner ma płomienie stworzenia, które wezwą twoich sojuszników. Wezwij ich. Wezwij swoich sojuszników. Nieźle! Golemy dopiero stawiają pierwsze kroki w bitwie, ale będą się za tobą zbierać. Użyj sztandaru odwagi, aby przyprowadzić do mnie swoich przyjaciół.
Doskonale. Jeśli chcesz, by golemy przestały za tobą chodzić, użyj sztandaru ponownie, by kazać im przestać. Dobra robota.
Proszę bardzo. Za pomocą sztandaru możesz także wysłać swoich przyjaciół w dowolnym kierunku. Wyślij je do akcji.
Witajcie, mali przyjaciele.
Sama myśl o piglinach w źródle przeznaczenia jest okropna, ale stworzyliśmy trochę atrap do przećwiczenia używania sztandaru w walce. Udało ci się. Teraz wykorzystaj całą zdobytą wiedzę w walce, a pigliny nie będą miały szans.
Dobrze, że wszystko już gotowe, bo musimy ruszać. Jedna z wiosek została właśnie zaatakowana.
O nie! Szybko, chodź z nami! Zabierzemy cię do świata.